Cześć kochani, dzisiaj dla Was nagrywam odcinek z czarnymi prezentami, więc zaczynamy mm, oba. Mam ich aż dwadzieścia sześć i jest ich bardzo dużo. I dziękuję Wam za, to, za te wszystkie prezenty. Więc zaczniemy sobie od pierwszego. Dobra. Czyli Nikodem trzy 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 jeden, dziękuję bardzo. Ale ładne. Okej, no to kolejny. Mm. Dobra. Teraz pozdrawiam Tęcza jeden dwa trzy siedem jeden. Ojeju, dziękuję. Bardzo pozdrawiam i w ogóle. Dobra, kolejny. O, bardzo ładne rzecz, dziękuję. <laughs> Dziękuję. Dobra, kolejny prezent. Otwieramy. O, dziękuję. Jeszcze ich jest sporo, bo jeszcze ich, ich suma to jest dwadzieścia jeden. Więc otwieramy kolejne. Tutaj piszę otwórz jako ostatni. Dobrze, otworzę jako, jak jest, jako ostatni. Dobrze, no to kolejny prezent. Dobrze, otwieramy sobie właśnie kolejny prezent. Dziękuję. Okej. O, animka. Okej, no to teraz kolejny prezent. Okej, otwieramy. Dziękuję. Otwieramy kolejne. Zostało ich jeszcze chyba sporo. I bardzo dziękuję Tańcza jeden dwa trzy siedem jeden, bo naprawdę dałaś mi bardzo dużo tych prezentów.
I za je wszystkie bardzo Ci dziękuję. Okej. Dobra. Mm, nadal jest ich sporo. Wow. Okej, więc postarajmy się otworzyć je trochę szybciej. Ojeju, dziękuję. Zastanawiałam się, co jest w tym prezencie, co mówi, żebym otworzyła na sam koniec. Ciekawe. No okej, otwieramy jeszcze. Dziękuję za te wszystkie prezenty. Już nie będę mówić cały czas dziękuję, bo cały czas tylko przy każdym prezencie mówię dziękuję, więc jak coś za te wszystkie prezenty wam dziękuję i koniec. <laughs> Okej. To kolejny prezent otwieramy. Ojej. Słodko, ładne rzeczy, naprawdę mi wszyscy dajecie. Okej. Teraz kolejny prezent możemy otworzyć od tej innej dziewczyny. I jest to Anime Girl jeden, więc bardzo Cię pozdrawiam. I dziękuję. Już zostało tylko siedem prezentów. Już coraz bliżej końca, jak, więc ciekawe, co będzie w tym czarnym prezencie, bo jakby wszystkie są czarne, tylko że te pudełko jest akurat czarne. Zobaczymy. Scrunchie, dziękuję. I zostały cztery prezenty, więc zobaczmy.
Okej, i jeszcze jeden prezent i już będzie ta wielka chwila, gdzie nie mogę się po prostu... Nie wiem, co to będzie. Okej, no dobra, to teraz jest ta chwila. Oh my gosh, nie. Oh my god. Oh my god. Jezu. Dziękuję. Wow. Okej, no to teraz pozdrawiam osoby, które, kazały, które prosiły mnie. Więc pozdrawiam Tęcza jeden dwa trzy siedem jeden. Wow. Pozdrawiam Kuleczkap. Poczekajcie. Pozdrawiam. Um, I pozdrawiam Nikodem trzy trzy jeden. I za tego drifa to się muszę dać takiego wow. Bo normalnie nie wiem. Wow. Wow. Bardzo ci dziękuję, jeju. Nie spodziewałam się. Naprawdę. Okej, więc trochę lagi, ale spróbujmy. Okej, damy jej teraz jakiś fajny prezent. Naprawdę fajny. Mm. Dobra, dajemy jej teraz coś. Nie wiem, co takiego jej dać, bo za bardzo nie wiem, co by chciała, ale postaram się dać coś takiego mega unikatowego, czy coś takiego. O, już mam pomysł. Dam jej rzecz z takiego V I P a, to chyba było słonecznego. I to był taki płomień. Dam jej czarny, bo mam biały. Tylko że mam lagi, poczekajcie. Aha, to powinno na górze. Dobra, mm, poczekajcie. Żeby nie było, że ja oszukuję i nie dałam.
Ja zatrzymam, jak będę wysyłała, to pokażę. Okej, i daję właśnie to, czyli Sunny Glow i to było z V I P-a. Ja mam taki biały, więc daję czarny, bo wolę biały. I jak widzicie, dałam. I teraz się jakoś ubiorę na czarno, a następny kolor, który będzie, to fioletowy. Na odcinek. Czekajcie, wejdzie, bo mam straszne lagi. Okej, i mam tutaj te rzeczy, które dostałam, więc było ich więcej w sumie. Ale ubiorę się jakoś tak z tych rzeczy, które dostałam. To ubiorę sobie to, to, skręci. I sobie ubiorę, nie wiem, może jakiś... Mm. Mogę to włosy w sumie. I ubiorę jeszcze... Mm, gdzie to jest? O, to. I takie kolczyki. Jakby to jest ten look z tych rzeczy, więc bardzo Wam dziękuję i pamiętajcie, że następny kolor to fioletowy. Będzie mi miło, jeżeli dacie jakiś, dacie jakiś prezent, więc bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.